Dzień dobry. U mnie dzisiaj na śniadanie będzie wiosenna sałatka z serkiem wiejskim. Będziemy potrzebować jeden serek wiejski. U mnie serek jest o wadze dwieście pięćdziesiąt gramów. Jeden zielony ogórek ogrodowy lub jedna trzecia ogórka szklarniowego, pół papryki żółtej, pół papryki czerwonej, szczypior razem z cebulką, kilka łyżek groszku konserwowego, kilka łyżek kukurydzy konserwowej, sól, pieprz do smaku, posiekany koperek i można dodać do tego również rzodkiewkę. U mnie dzisiaj akurat bez rzodkiewki. Do miski dodam cały serek wiejski. Dodam do tego raz, dwa, trzy, cztery łyżki kukurydzy. Można więcej, można mniej. I tyle samo dodam groszku. Dwa, trzy, cztery. Teraz ogórka. Można go obrać, ale ja dzisiaj wkroję go razem ze skórką. Pokroję ogórka w kosteczkę. To pokrojone przełożę do miski. I jeszcze został kawałeczek ogórka. Teraz pokroimy paprykę. U mnie paprykę też kroję w kosteczkę. Przełożę też do miski. I teraz wezmę się za czerwoną paprykę, którą też pokroję w kostkę. I przełożę czerwoną paprykę do pozostałych warzyw i do serka. I został mi jeszcze szczypior. Szczypior wkroję razem z cebulką.
I tak pokrojony szczypiorek dodam do pozostałych warzyw. Dodam posiekanego kopru. U mnie to jest poza sezonem mrożony. Teraz dodam pieprzu, soli, soli ostrożnie. Na końcu doprawimy i to wszystko wymieszamy. Jeżeli będziecie dodawać rzodkiewkę, to rzodkiewkę można albo pokroić w kosteczkę, też drobną, albo zetrzeć na grubych oczkach tarki jeżynowej. Do takiej sałatki możecie również dodać pomidory. I spróbujemy, jak smakuje. Hmm. Pycha. Ale ja jeszcze doprawię. Trochę dodam soli, dodam pieprzu. Pycha. Sałatka najlepiej prezentuje się w szklanym naczyniu, w którym widać wszystkie kolory warzyw. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.